Uważam, że mądrych decyzji politycznych. Te decyzje muszą być oparte na wiedzy. Na końcu tak czy tak będzie decyzja polityczna. Ja o tym wiem i tak jest wszędzie. Ale podejmowanie decyzji politycznych, które są, przypominają zamykanie budowy elektrowni jądrowej w Polsce, tak było, albo decyzja o jej budowie, to są decyzje, które są niepoparte niczym, żadnym dokumentem, przynajmniej żadnego dokumentu nie znam. Następna rzecz to jest wykorzystanie tych, tych pięciu minut, o których mówił pan dyrektor, który zresztą jako człowiek młody wierzy niesłychanie w demokrację. My jako starsi z Andrzejem marzymy o oświeconym <laughs> władcy, monarchu. W każdym bądź razie, proszę, <laughs> dobrze, proszę państwa, chcemy, żeby rząd stworzył takie warunki dla rozwoju energetyki, gdzie wszyscy czuliby się dobrze. Oczywiście jest to pewien slogan, ale myślę, że rząd powinien powiedzieć, ci, którzy chcą oszczędzać energię, ci, którzy chcą budować indywidualne źródła, mogą to zrobić. Ci, którzy nie chcą, będą płacić dużo za energię. Ale stworzenie tych warunków jest absolutną, absolutnym obowiązkiem rządu. Rząd musi wziąć pod uwagę, że ta nowa energetyka, odnawialna, efektywność wkracza na rynek, który jest od lat zagospodarowany przez gigantycznego, bogatego, wyposażonego w wiedzę, w prawników, bardzo ważnego zresztą gracza, którym jest energetyka. To jest monopolista. To łamanie monopolu to jest ten dentysta, o którym mówiłem. No i teraz jak wykorzystać te fundusze unijne? No trzeba je przeznaczyć na te inwestycje. Prezes Kassenberg zawsze mówi autostrady, prawda? Najdroższy, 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 najmniej ekologiczny sposób transportu, prawda? Zaniedbaliśmy koleje. Nasz rząd w, w zeszłej perspektywie finansowej niesłychanie się starał, żeby przerzucić pieniądze z kolei na autostrady. Nie udało się na szczęście, proszę państwa. Chcę powiedzieć bardzo prosty instrument. Zielone zamówienia publiczne, prawda? Dlaczego nie wprowadzić, że to, co kupuje administracja publiczna, to to musi być efektywne, energetyczne, ekologiczne. Dlaczego nie? Dlatego, zresztą Unia Europejska też tego nie ma, zaleca, ale nie wprowadza obowiązkowo. Dlatego, że wiele rzeczy, o których żeśmy tutaj mówili, wymaga wiedzy. Tej wiedzy nie ma, pochylenia, nauczenia się. I tego nam brakuje. Rząd powinien dążyć do tego, żeby ten, to społeczeństwo nie musiało robić w sprawie energetyki polskiego Majdanu, tylko żeby było karmione informacjami, które są informacjami w miarę rzetelnymi, tak żebyśmy idąc do urny mogli rzeczywiście podejmować decyzje, ale nie na zasadzie strachu, tylko na zasadzie pewnej naszej wiedzy i pewnego naszego rozeznania. Polityka energetyczna powinna uwzględniać w perspektywie lat dwudziestu, trzydziestu wszystkie możliwe technologie i wszystkich graczy, którzy chcą na tym rynku się znaleźć. Koniec monopolu dla wielkiej energetyki. To jest decyzja, która w Europie już zapadła, a w Polsce rodzi się w niesłychanych bólach, ale się urodzi.